Cześć, tu Marcelina, witam Was na kanale Altertonative, gdzie uczymy się tworzyć znakomity content na Wasze media społecznościowe. W dzisiejszym odcinku witam Was ze słonecznej Majorki, gdzie aktualnie się znajduję, a dokładnie w Cala Millor, gdzie właściwie spędzam cały tydzień. Natomiast dzisiaj mam zamiar wyruszyć dalej w głąb wyspy. Po pierwsze udać się na północ, następnie na zachód i później, jeżeli czas jeszcze pozwoli, to oczywiście na południowy wschód oraz do stolicy, czyli do Palmy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie chciałabym Wam pokazać zdjęcie, które udało mi się zrobić dzisiaj o wschodzie słońca. Kiedy się obudziłam, było dosyć pochmurno, aczkolwiek postanowiłam, że wstanę i tak zobaczymy, co się wydarzy. I okazało się, że udało mi się trafić na naprawdę takie bardzo miękkie, przyjemne światło. Zrobiłam parę zdjęć tutaj na plaży, które za moment Wam pokażę, a później zabiorę Was w dalszą wycieczkę na rozpoznanie Majorki oraz tego chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób tworzę zdjęcia w podróży, zwłaszcza kiedy jestem za granicą w miejscach, w których nigdy wcześniej nie byłam. Krajobrazy są tutaj zupełnie inne niż te, do których jestem zazwyczaj przyzwyczajona, dlatego mam nadzieję, że będzie to dla Was równie ekscytujące jak dla mnie. A więc zostańcie proszę ze mną do końca tego odcinka i do zobaczenia niedługo, a tymczasem spójrzcie na zdjęcia, które udało mi się tego poranka zrobić. No cześć! Pewnie się mnie tutaj nie spodziewaliście i szczerze mówiąc, ja też się nie spodziewałam, że jeszcze będę coś dogrywała do tego odcinka, ale wrzuciłam dzisiaj na szybko taką ankietę na Insta Stories z pytaniem, czy chcielibyście, żebym skomentowała pokazywane przeze mnie Wam zdjęcia. No i okazało się, że tak, macie ochotę, abym dodała swoje trzy grosze do tych zdjęć, które za chwilę Wam pokażę. Dlatego też postanowiłam jeszcze dorzucić tutaj to nagranie. Przepraszam za moją taką nietypową prezencję, ale tak jak mówię, no nie spodziewałam się, że będę jeszcze dzisiaj coś nagrywała. Rzecz jasna, początek oraz koniec tego filmu został nagrany na Majorce podczas mojej podróży.
Oczywiście komentarzy do samych zdjęć nie mogłam nagrać podczas wyjazdu, dlatego że zazwyczaj nie zabieram ze sobą komputera na zagraniczne podróże. Tak naprawdę dopiero w tym tygodniu miałam czas, żeby przejrzeć wszystkie zdjęcia i wybrać te moim zdaniem najlepsze, najciekawsze, takie, które coś wnoszą. No i e, zajęłam się ich edytowaniem, co totalnie mnie wczoraj pochłonęło i mam nadzieję, że te zdjęcia zainspirują Was, ponieważ jak przypuszczam, większość z Was może być jeszcze przed swoim urlopem. I właściwie obojętnie, czy wybieracie się gdzieś daleko, czy planujecie może jakiś e, krótszy, bliższy urlop, to em, chciałabym, aby te zdjęcia zainspirowały Was do wyciągnięcia z danego miejsca, w którym jesteście, jak najwięcej i mam nadzieję, że to, co mi się udało w nich uchwycić, to taki, taki luz, wolność, summer vibe, coś w tym stylu. Przez cały czas robiąc zdjęcia miałam gdzieś taką atmosferę z tyłu głowy i mam nadzieję, że właśnie coś takiego udało mi się w tych zdjęciach przekazać. No zresztą przekonamy się, także przejdźmy już um, do oglądania tych zdjęć. Te, które widzieliście do tej pory, e, to były zdjęcia ze wschodu słońca. E, Na ten wschód wstałam chyba już drugiego dnia mm, mojego pobytu. E, Powiem Wam, że nagrywanie tego typu filmów w podróży, zwłaszcza kiedy jesteśmy też przecież na urlopie, to jest naprawdę skomplikowane zadanie. Dlatego, że z jednej strony chcemy wypoczywać i zajmować się po prostu planowaniem jakby samego pobytu, wszystko jest nowe, chcemy doświadczać i tak dalej, a z drugiej strony, jeżeli chcemy przywieźć ze sobą jakiś content, to też musimy go zaplanować i zastanowić się nad tym, co takiego wartościowego może on zawierać, żeby móc później Wam przekazać w ciekawy sposób. E, dlatego też moje pytanie, czy tego typu mm, filmy, jak właśnie ten, podobają się Wam? Dajcie mi proszę znać w komentarzach poniżej, dlatego że jest to naprawdę trudne zadanie kompletować um, tego typu materiał podczas podróży. Jeżeli Wam się on podoba, to ja z wielką chęcią będę coś takiego kontynuowała, tym bardziej, że ten urlop to była jakby um, dopiero pierwsza część i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku uda mi się wyjechać i wtedy będę wiedziała, że um, żeby się przygotować i znowu coś takiego dla Was um, nakręcić, przywieźć taki materiał. Jeżeli nie, to też dajcie mi znać, wtedy coś takiego zrobię po prostu dla siebie i nie będę tego publikowała. Okej, dosyć, tak, dosyć gadania, przejdźmy teraz już do zdjęć. Także mam nadzieję, że te z plaży Wam się podobały. To był taki iście Summer vibe. Taką chciałam troszeczkę uchwycić może kalifornijską aurę. Nie wiem, czy mi się to udało. I teraz e, przejdziemy już do zdjęć z, ze zwiedzania wyspy. A więc pierwsze zdjęcia zrobiłam na przylądku Formentor. Niestety okazało się, że droga prowadząca na sam jego koniec była zamknięta. Dlatego też udało mi się dotrzeć tylko w to miejsce i to jest najdalszy punkt, z którego robiłam zdjęcia słynnej latarni. Gdzieś tam w oddali ją widać, ten malutki punkcik. Widoki były fenomenalne i em, bardzo szybko też zmieniała się pogoda, co widać na kolejnych zdjęciach, gdzie no, zaszło słońce i wszystko zaczęło spowijać się mgłą, co też dało bardzo intrygujący efekt. Dlatego jak jesteście w podróży i wydaje Wam się, że pogoda może Wam nie dopisać, nie będzie takich fajnych zdjęć, to się nie przejmujcie, bo nigdy nie wiadomo, jak może się to zmienić, to po pierwsze, a po drugie mogą wyjść nawet ciekawsze zdjęcia. Tutaj wrzuciłam też zdjęcie z mamą, z którą byłam na wakacjach i tak spontanicznie udałyśmy się do kafejki gdzieś po drodze. To zdjęcie też zrobiłam nam sama ze statywu i powiem Wam, że wzbudziło to nie lada sensację. Obok nas, tutaj tego nie widać, siedziała taka grupa Belgów, e, którzy byli na Majorce z rowerami. W ogóle Majorka jest taką mekką rowerzystów. Było ich tam mnóstwo i cała grupa właśnie pytała się, co robimy, skąd jesteśmy, zagadali z nami, naprawdę przesympatycznie. Mam wrażenie, że aparat, a zwłaszcza robienie sobie zdjęć samemu, potrafi wzbudzić nie lada sensację, a nawet nawiązać jakieś fajne, ciekawe, nowe znajomości. Kolejne zdjęcie, tutaj właściwie wrzuciłam tylko jedno, ponieważ to są takie trochę oklepane zdjęcia tego tramwaju z Port de Soller. On również jedzie do samego miasteczka Soller. Tutaj zostało to zdjęcie zrobione w porcie. Sam port jakby nie zrobił na nas jakiegoś wielkiego wrażenia. Fajne było to, że nie było tam takich mm, hoteli molochów, jak ja to lubię mówić, czyli takich piętrowych budynków rodem z, z lat dziewięćdziesiątych, tylko raczej niskie budynki, niska zabudowa, jakieś pewnie butikowe hotele. I to było ciekawe, ale mimo wszystko było czuć tam taką turystyczną, typowo turystyczną nutę i no, było dosyć tłoczno. Także stamtąd udałyśmy się dalej i pojechałyśmy do jednego z najpiękniejszych miejsc moim zdaniem na Majorce, czyli, czyli do Fornalutx. I to miasteczko wywarło na mnie niesamowite wrażenie. Teraz te kilka zdjęć zrobiłam w knajpce, w której również się zatrzymałyśmy, aby napić się kawy.
No niesamowite miejsce. W ogóle jak się okazało, znaczy skapnęłam się dopiero po powrocie do Polski, że czytałam o tej kawiarni w przewodniku. Przewodnik przeczytałam sobie jeszcze przed wyjazdem, no ale wiadomo, nie można wszystkiego zapamiętać. Jakby nie zaznaczałam sobie też konkretnych miejsc, do których pójdziemy, bo to nigdy nie wiadomo, jak wyjdzie z czasem i tak dalej. No i tutaj przypadkiem stanęłyśmy przy tej restauracji, restauracji, kawiarni, no i się okazało, że to jest ta wymieniona właśnie w tym przewodniku. I w ogóle wszystkie stoliki były zarezerwowane, no ale ubłagałyśmy kelnerkę, że to my tylko wypijemy sobie kawę, jeżeli można. No i zgodziła się, tak zostałyśmy. Kolejne zdjęcie pokazuje już samo miasteczko, takie bardzo urokliwe e, uliczki zacienione, z drugiej strony z mnóstwem roślinności dookoła. Cudowne. Pojechałyśmy też zobaczyć jezioro. To właściwie są sztuczne zbiorniki wodne. No i kolejne zdjęcie, które widzicie, to jest zdjęcie z plaży, którą zahaczyłyśmy po drodze. Tam też się wykąpałam, troszeczkę trzeba było się orzeźwić, bo już było bardzo gorąco. No i na koniec tego dnia pojechałyśmy jeszcze do Valldemossy, którą teraz możecie widzieć na zdjęciach. Przecudowne miejsce. Podobno jest to jedna, jak nie najpiękniejsza wioska w całej Hiszpanii, nie tylko na Majorce, tylko w całej Hiszpanii. Byłam totalnie zachwycona, na każdym kroku było po prostu przecudownie. Kolejnego dnia udałyśmy się na plażę Cala d'Or. To była taka bardziej zatoczka. No a to zdjęcie z kaktusem. Tak naprawdę okolica była nieciekawa, ponieważ stały tutaj niedaleko kosze na śmieci, bo była to jakby taka trochę zarośnięta, zapuszczona alejka prowadząca do jakichś domów. No ale te kaktusy mi się tak spodobały, że koniecznie chciałam e, mieć z nimi jakieś zdjęcie i stąd też taki kadr bardziej przybliżony, żeby właśnie nie obejmować wszystkiego. E, no trochę tak jest, że zdjęcia albo czasami nie oddają całej prawdy, albo czasami w ogóle ją ukrywają, dlatego niekiedy możemy czuć rozczarowanie, jeżeli widzimy coś fajnego na zdjęciu. Przyjeżdżamy w to miejsce i okazuje się, że nie do końca to tak jest, jak pokazywało, jak pokazywała fotografia. No i też udało nam się dotrzeć do Kasai, do restauracji, którą widziałam na Instagramie. Zapisałam ją sobie i stwierdziłam, że jeżeli będziemy gdzieś w pobliżu, to koniecznie chciałabym tam wejść, ponieważ słyszałam, że jest tam bardzo instagramowo, a więc idealne miejsce, żeby porobić sobie portrety właśnie na Instagrama. No i się udało. W ogóle miasteczko Ses Salines przecudowne, polecam.
Ono nie jest na wybrzeżu, tylko w środku wyspy. Być może przez to jest troszeczkę mniej uczęszczane. Wydawało się bardzo spokojne. Byłyśmy tam około południa, także też w sam raz na kawę i e, właściwie otwierałyśmy tę knajpę e, i udało, dlatego udało mi się uchwycić ją właściwie bez ludzi, ponieważ jak, jak już wychodziłyśmy, to zaczynało się powoli robić dosyć tłoczno. Następne zdjęcia to już o zachodzie słońca. Tak się składało, że my byłyśmy na wschodzie wyspy, a więc mogłam oglądać przepiękne wschody. Właściwie to widziałam je nawet z łóżka, więc nie musiałam wstawać, no chyba że chciałam zrobić zdjęcia. A zachody wyglądały tak, jak teraz możecie zobaczyć to na tych zdjęciach. Nawet jeżeli nie widzicie de facto samego zachodzącego słońca, to myślę, że warto i tak porobić zdjęcia o złotej godzinie, ponieważ spójrzcie, jakie miękkie światło i jakie kolory można wydobyć wtedy z tych zdjęć. Ja byłam absolutnie zachwycona. Wrzuciłam też dwa zdjęcia w okularach przeciwsłonecznych, a to dlatego, że była to moja taka mini sesja produktowa. Ona pojawi się dopiero na Instagramie w związku ze współpracą z marką Solano. No i te ostatnie cztery zdjęcia, które Wam pokażę, również zrobiłam o wschodzie słońca. Jak widzicie, widać wschodzące słońce. I to był przedostatni dzień, czyli dzień przed naszym wylotem. Wstałam jeszcze, żeby móc podziwiać ten spektakl. Słońce wschodziło tam bodajże szósta albo szósta trzydzieści, także nie tak źle. I dajcie mi proszę znać, e, które zdjęcie, zdjęcia spodobały się Wam najbardziej. I teraz jeszcze na moment, na zakończenie zabieram Was z powrotem na Majorkę. Mam nadzieję, że spodobały się Wam zdjęcia ze wschodu słońca. Dzisiaj również witam Was na wschodzie. Znajdujemy się nadal w okolicach Cala Millor. Tym razem jednak postanowiłam wybrać się na klify i zrobić zdjęcia w troszeczkę innym klimacie niż ten, który udało mi się uzyskać na poprzedniej sesji. Ona była taka bardziej plażowa. Tym razem zdecydowanie mamy bardziej surowy klimat, także mam nadzieję, że wyjdą fajne, różnorodne efekty. Myślę, że największą trudnością, jeżeli chodzi o zdjęcia podróżnicze, jest to, że jesteśmy w danym miejscu zazwyczaj po raz pierwszy i też mamy niewiele czasu na to, aby dobrze się z nim zapoznać, aby zrobić jak najwięcej zdjęć, dlatego przynajmniej u mnie z reguły to tak wygląda, że po prostu um, spieszę się i staram się wyciągnąć jak najwięcej, ile się da i złapać ten klimat danego miejsca. Dlatego oprócz e, takich typowych instagramowych portretów, które z reguły robię, to staram się też e, troszeczkę więcej eksperymentować, robić też zdjęcia w poziomie, e, chwytać jakieś detale, krajobrazy, architekturę.
tak żeby móc pokazać z danej podróży jak najwięcej i też przywieźć ze sobą jak najwięcej wspomnień. Mam nadzieję zatem, że spodobają się Wam moje fotografie. A jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to zostawcie proszę łapkę w górze i zasubskrybujcie mój kanał po więcej tego typu treści. Dajcie mi proszę również znać, czy byliście kiedyś na Majorce albo czy zamierzacie się tutaj wybrać. Jeżeli chodzi o moje doświadczenia, to muszę przyznać, że ta wyspa zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Jestem tutaj jednak jeszcze na początku sezonu. Już zaczyna robić się troszeczkę tłoczno, ale myślę, że latem, w środku sezonu, no to z pewnością nie jest miejsce dla każdego, ponieważ na pewno jest tutaj bardzo tłoczno. Jeżeli szukacie zatem raczej cichego miejsca albo chcecie pozwiedzać Majorkę bez tłumów, to zdecydowanie polecam Wam przyjechać tutaj poza sezonem, czyli powiedzmy tak od początku października do połowy maja. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.